Now, you're a vinegar man?
Lubisz ocet?
Yeah, I'm a vinegar.
Lubię.
Tell me about your sauce.
Opowiedz nam o sobie.
Well, I use apple cider vinegar,
Używam octu jabłkowego. Dodaję do niego przypraw.
different spices,
Trochę czerwonej papryki, trochę czosnku, trochę pieprzu cayenne.
Red pepper, a little paprika, a little garlic,
Mm-hmm.
the cayenne pepper.
a little cayenne pepper. Yep. I've been it.
You know they ain't gonna tell you the whole recipe, right?
Wiesz, że nie podadzą nam całego przepisu. To jakby ktoś mnie spytał, co jest w tym słoiku.
<laughs> That's like asking me for what's in that jar.
Hey, that's right.
Dokładnie.
<laughs>
That's right. That's right.
You know, every time I sit around, eat barbecue and drink moonshine, I can relate the two even more every time.
Za każdym razem, jak jem coś z grilla i piję bimber, widzę między nimi podobieństwa. Za każdym razem coraz bardziej.
You know, back in the day, man might not have had enough money, nobody around to buy his corn from him or whatever grain he had.
Kiedyś człowiek mógł nie mieć pieniędzy. Nie było nikogo, kto by kupił jego kukurydzę albo zboże. Żeby się nie zepsuło, robił z niego alkohol.
Yeah.
To keep it from going bad, you made liquor with it.
Alkohol może stać. To dobry sposób, żeby niczego nie
Yeah.
That liquor would keep.
wyrzucać.
It was a way of preserving and a way of not throwing stuff out.
That's right. That's right.
You know, you talk about not wasting.
Chodzi o to, żeby się nie marnowało. Grill narodził się z podobnych przyczyn.
That's really birth of barbecue.
That's right.
Zgadza się.
But what we consider a delicacy now was something they would throw away back in the day because they didn't know how to cook it.
Teraz uważamy jedzenie z grilla za przysmak, ale kiedyś by je wyrzucili, bo nie umieli go odpowiednio przyrządzić.
Right.
Grill to zmienił.
And that's what barbecue did.
I zaczęli piec dosłownie wszystko.
Cook it from the rooter to the booter.
That's right. And if you're real good, you know how to fillet that squeak.
Właśnie. Jeśli ktoś jest dobry, umie wykroić nawet kwik i też go upiec.
And you can put it on in. <laughs>
Boy, you all right with me.
Jesteś w porządku.
Oh, boy. You sit down with a farmer that grows his animals naturally and a moonshiner that still sticks to the traditional way of making moonshine and a barbecue guy who sticks to the traditional way of making barbecue.
Siadacie z farmerem, który hoduje swoje zwierzęta naturalnie, bimbrownikiem, który robi alkohol tradycyjnie i grillownikiem, który piecze tradycyjnymi metodami. Ci goście do siebie pasują.
They all fit together.
Im więcej ludzi zaangażuje się w doskonalenie grillowania, tym lepiej dla tej formy sztuki.
I believe that more we get people involved trying to perfect barbecue and keep the art alive, the better off it is.
Mm-hmm.
Well, you know it's going to smell good now.
Wiedziałem, że będzie ładnie pachniało od tej
I got that rye going with it.
Yes, sir.
żytniówki.
Yes, sir.
Tak jest, zgadzam się.
Oh, yeah. Look at you. Oh, yeah. Mm-hmm.
Try it on there.
Yes, sir.
Spróbujecie?
Oh.
Pokaż, co tam masz.
Yeah, yeah. See what you got going on there.
Mmm. Mmm.
Sure does look tender.
Wyglądają na miękkie.
Wow.
Something special.
Są wyjątkowe.
Yeah. Mm-hmm. Tell you what, you see that meat pulling back? That is so.
Widzicie, jak mięso odchodzi od kości?
Mm. Oh, Lord have mercy.
Right?
Boże Wszechmogący.
I've tasted a lot of barbecue that the flavor's just on the outside.
Jadłem dużo mięsa, którego smak był tylko na wierzchu.
You could lick the darn thing and take all the flavor off of it.
Dało się go zlizać, a to jest nim przesiąknięte.
You know what I'm saying?
Pewnie kość też tak smakuje.
This right here, it's all the way down. I bet if you gnawed on that bone, you'd still taste it.
Oh, yeah.
You know what I'm saying?
I did.
Warto było jechać 5 godzin dla tych żeberek.
Well worth the 5-hour trip to get here to get these ribs.
Mm-hmm.
I'm glad you boys enjoy them.
I absolutely love it.
Cieszę się, że wam smakują.
After eating this, I can't think of nobody better to be judging in this competition.
Nie ma nikogo, kto lepiej nadaje się na sędziego w tych zawodach.
Mm, mm.
It'll be our pleasure, man.
To będzie dla nas zaszczyt i
Be our honor.
Mm-hmm.
przyjemność.